Buongiorno, tu Trybuna Stada. Żeby nie było, że jestem gołosłownym człowiekiem i... Ojoj, przepraszam, nie wiem, o czym mówię. Spójrzcie, na jakim byłem imprezie i czy ktoś może się pochwalić czymś podobnym. Tak jest, byłem na imprezie urodzinowej Dębu Bartka. No, zaprosił mnie. Było w porządku. Umoczyłem gębę. O co chodzi? Ano, mianowicie o to, że tylko jawnogrzesznicy trzymają dęba w donicy, drzewo takie jak dąb w donicy. Jest, to powinno być w ogóle karalne. Jest w ofercie w różnych sklepach ogrodniczych są dęby, które mają około trzy metry wysokości i są <laughs> trzymane w donicy nawet czasami trzydziestolitrowej. No i to jest kpina, bo dąb przez pierwsze jakieś tam dwadzieścia trzydzieści lat życia inwestuje w korzeń. Wypuszcza on bardzo długi korzeń palowy. No jest to podstawa, jeżeli chodzi o dęby. Pomijając takie sprawy jak mikoryza, no to po prostu to jest już tak jakby uszkodzony produkt, defekt. Taki dąb, który jest przerośnięty, który już tą swoją młodość, którą powinien wykorzystać na właśnie rozwój korzenia, zmarnował i dlatego te, te drzewka, które są tam oferowane, na pewno są jakoś formowane, żeby kształt korony nadać, ale przede wszystkim po prostu z braku laku taki dąb wyrasta długi. No i podstawowa sprawa, jeżeli chodzi o korzenie u drzew takich jak dąb, w ogóle u wszystkich drzew, mają one nie tylko funkcję taką, że trzymają rzeczy, pobierają jakieś tam wodę i sole mineralne, ale także utrzymują w gruncie, w ziemi to drzewo. I stąd właśnie jest ta, ten dąb jest taki wytrzymały, okazały, odporny na wichury, gdyż właśnie ma bardzo głęboki, bardzo długi korzeń, który tak się szacuje, że około nawet dwie trzecie wysokości takiego dorosłego, potężnego drzewa on właśnie wpuścił w głąb ziemi. I teraz chciałbym Państwu coś ciekawego pokazać. I to jest to tak jakby wszystkie drzewa starają się, znaczy no ale na takich, gdzie jeżeli jest system korzeniowy palowy, taki jak u dębu, to ładnie to widać. Proszę spojrzeć, zatem tu mamy tak jakby pień przewodzący, zdaje się.
Tu mamy jakąś gałąź od nogę i tu trzecia gałązka. Po prostu tu się jakoś wygięło to albo, albo... No dziwnie, jakoś po prostu, no powiedzmy, nie jest to tak jak należy. Być może to powinien być pień przewodzący jakiś, który rośnie prosto, no ale cóż, to jest to. I teraz proszę spojrzeć, co jest, yy, czyli tak. Mamy pień przewodzący, jakąś gałązkę yy, troszkę młodszą, która wyrosła i jeszcze o wiele młodszą, chociaż jest większa. Yy, to jest trzecia. I teraz proszę spojrzeć, co jest na odbicie. Mamy tego, może nie do końca lustrzane, ale w korzeniach. Czyli yy, znaczy tak, główny pień, yy, główny korzeń jako do pnia przewodzącego. Yy, to ramię, nie wiem, ramię korzeniowe nazwijmy, yy, czyli jest to do tego. I trzecia odnóżka bardzo blisko jest to podobne, jest do tego ramienia. I nawet jeszcze możemy o to, to coś, to jest to coś. Ciekawe, co? Także yy, no nie polecam tych yy, drzewek z, z, z tych sklepów ogrodowych. Jeżeli już musicie, to lepiej kupić sobie w jakiejś szkółce leśnej od leśników. Chociaż takie dęby ze szkółek też prawdopodobnie one nie mają tej mikoryzy, bo tam e, ta przestrzeń, na której one zostały sadzone, no została zaorana, jakoś tam być może nawożona, nawieziona. No i przez to yy, ta grzybnia prawdopodobnie została zniszczona, uszkodzona i nie wykształciła się. Najlepiej jest yy, porozmawiać z jakimiś leśnikami, gdzie będą prowadzone jakieś prace leśne i gdzie na przykład będą jeździć jakieś harwestery, maszyny. Jeżeli na takiej trasie rosną jakieś małe dębiki, może można sobie wykopać jakiegoś takiego właśnie i go wsadzić. No, ten dąb, no nie wiem ile on ma, kilka lat i, i tak powinien wyglądać dąb kilkuletni mniej więcej. W nie, nie w jakiejś złej ziemi, że musiał, że wyciągał te korzenie jak najbardziej. To jest normalne, normalne dla dębu. Co ciekawe, kiedyś właśnie wykopałem takie drzewko, mniej więcej no, takiej wielkości, no powiedzmy, i miało, udało mi się wyciągnąć półtora metrowy korzeń, więc tak to mniej więcej się miewa. No. Także jeszcze raz. A, i tak dla ciekawostki, jeżeli ktoś by chciał sobie zamówić, bo mam zamiar posadzić sobie właśnie trochę takich dębów, mm, Jak dla siebie. Mam na to patent, żeby... No bo cóż, te dęby, które są oferowane w tych y, sklepach ogrodniczych, to więc one są albo trzymane y, i dusz, duszą się w tych donicach, albo są po prostu, bryła korzeniowa jest wy, rosną sobie w ziemi gdzieś i po prostu bryła korzeniowa jest ucinana y, na potrzeby tego, żeby wsadzić to w tą płytką donicę. Y, <clears throat> A ja właśnie będę takie dębiki, które z całą bryłą korzeniową będę wsadzał w taki, mam na to patent specjalny. I, no i no chodzi o mikoryzę też przede wszystkim. No. Drzewa mają swoje potrzeby. Pozdrawiam osadników przede wszystkim.